Żeby sprintować i potem w jedną kratkę.
Nie ma tu nic.
Miaro, idziemy do kopalni?
Gdzie ty jesteś?
W domu.
Dobra, jestem w jednej klatce, lecimy.
Tak?
Tak, a jest, zapomniałem tych.
Eee, Kamil, co ty robisz w moich skrzynkach?
Miaro, idziemy?
Pająka nawalałem.
No szczęście, kurwa.
Co to jest takie wielkie? Okej, gdzieś ty wszedł, co to jest?
Domek, kurwa.
To twój?
Dobra, jaskinia, no ja pier...
No ja go robię jeszcze, nie?
Niżej.
Ale bydle.
No, tylko nie wiem, z czego zrobić podłogę.
Chodź, Miaro, idziemy na łowy.
No to chodź.
Muszę cofać.
Ej, kopcie ten, kopcie węglu, dobra?
Który? Węgiel? Mm, ja miałem dużo węgla. trzydzieści trzy mam. Gdzie ty jesteś, Miarkos? Miaro, <laughs> aha, ty się bijesz z zombiem. Do tej jaskini przecież to ona już rozkopana jest.
Dobra, chodź, tu masz. A tu jest, kurczę.
No, tam byliśmy, Kamil, chyba.
No, to są...
A, to musimy do jakiejś innej iść. Tamta? Przy wodzie?
W tej też, tu nie ma, to nie jest nawet jaskinia.
No to możemy się dokopać, że przecież.
Za górę idziemy.
To idzie...
A ja to się kopałem, dobra.
No idzie gdzieś daleko i po prostu ten...
No ja też bym poszedł gdzieś daleko za górę.
To łóżka sobie też weźmy, weźmy.
No. No weź dwa.
Podejdź już.
Tu jest coś. To masz.
Weź dwa.
Bo jak się zresimy, to się zresimy chociaż tu łóżka.
Ej, da, dajcie F trzy.
Mhm.
No.
I jaką macie wysokość?
Mm. Gdzie ona jest?
Gdzie jest?
Mateusz, nie, ma, nie masz w ogóle tego.
Masz, tak jak masz X, Y, Z. To, to środkową.
No to mi się... Tam są jakieś tam...
O cholera, aż mi spadło.
siedem, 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 ja mam siedemdziesiąt.
Okej.
Ej, żeby sprawdzę sobie, jak jesteś głęboko pod, pod tym, chodzi mi tam na, na trzynaście są diamenty, nie? Załóżmy.
No, to tym F trzy.
To jak, i tam w tym X, Y, Z, tak? Tak?
Tak, Y to jest wysokość.
Okej, dzięki.
Ja zaraz do kopalni, bo muszę nakopać kobla.
To stój Mateusz tam, gdzie jesteś teraz.
No, no.
Czekaj, X, Y, Z to jest wysokość i to...
Znaczy no, Y jest wysokością.
Mam trzydzieści siedem.
No to źle masz, debilu.
Mateusz.
No to ile to mamy jeszcze?
No stoi Kamil na drzewie.
Ma być trzynaście, ma być trzynaście.
Ty.
A trzynaście, tak?
Mhm.
Kurde.
No wiem gdzie, ale skaczę. Jestem koło takiej góry śnieżnej. Mogę wejść na sam, na sam szczyt góry śnieżnej.
No widzę cię już.
Widzisz? No, no ja też się. Wchodzimy tam na szczyt? Dawaj, idziemy.
A nie lepiej się kopać do jakiejś jaskini?
No to przejdźmy jeszcze za tą górę. Bo tutaj wszystko jest, mi się wydaje, rozkopane, jak tu Kacper ładował każdą jaskinię. Minecrafta.
Kurwa, skóry nie mamy.
No to idź tam zabijaj.
Krowy robi.
No.
Ja mam skórę.
Ile masz tej skóry, kurwa, dwa? To tak mało. Nie? Ile na jedną książkę? Dużo chyba.
Jest dwa.
Dobra, jebać ci, idę do kopalni. Robię sobie, kurwa. Robię sobie dwa wiaderka wody.
Mateusz, ty za mną jesteś.
Dobra, włączę odliczanie, lecę.
Igor, ty się kopałeś gdzieś pod nas, czy gdzie się kopałeś?
No.
Dobra, też gdzieś kop.
Ja też się miarą w dół pokopał. A to jest to miejsce, w którym ja wszedłem chyba. No.
A po, po prostu odwaliłeś dół?
Tak.
No ale miałem w dół.
No bo tylko, tylko ciebie.
To kopaj się w dół po prostu, Mateusz.
No to jazda.
Gdzie jesteś?
No tu w drugie stronę.
Kurwa, jaskinia.
Tu mam jaskinię, dobra, chodź.
Gdzie?
Tutaj.
Tam gdzie byłeś? Koło tej wody?
No. O tu.
No.
Oznacz po, po, pochodniami.
No i co, dalej nic nie ma. A jest! No nie, nie ma nic.
To schodzimy w dół.
Jak miaro tam będzie lawa. A wiesz, musimy w...
Ale nie schodź tak do, w dół.
No czemu nie?
Schodki sobie rób, później będziesz się do góry chodzić. Dobra. Jak kopię sobie w dół schodkami, to później masz od razu wyjście automatycznie.
Oj, miarkosik, miarkosik, po pasku.
Dobrze gada.
To ja w drugą stronę się kopię, Kamil.
Po prostu rób poszerzenie koło mnie, nie lepiej?
No po co? Będziesz się że ci zabieram diamenty.
Później się nie znajdziemy.
No jak nie, jak ja jestem zupełnie w inną stronę po prostu. Co jakiś czas będę sobie pochodnie stawiał. Ile masz kilofów w ogóle?
Dużo, w cholerę.
Ej, to jak coś, to ja sobie, bo ja mam dwa, trzy tylko.
Dlaczego ja kupię żelazny? Bez sensu.
Może kop, bo nie masz w ogóle.
No jak nie?
Mam piętnaście kamiennych.
Kurwa, kamiennych. Miar, miar.
Miaro, miaro.
Nie lepiej zrobić żelazne?
Ja nie mam tyle żelaza.
No ja się dokopałem do jaskini jakiejś stary, mam nawet żelazo.
On ta, on ta, on tak. Po co kopie żelazo? A potem mówi tak, jakie masz kilofy? Kamień.
Trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć żelaza.
No kopię tak i kopię, kopię i kopię i nic.
Ale mam stary jaskinię. Ty, Miaro, idziesz do mnie?
Nie.
Ta nie.
Bo też mam jaskinię już.
Bo co?
Już mam też żelazo. Żelazo?
Red, cały czas redstone.
Kurwa, kopię się w dół i znalazłem jaskinię jakąś.
Jest! Diamenciki!
Nie.
Ale on na pojebany sposób, kurwa, czy zjebany.
Serio?
Serio?
Na razie mam cztery. pięć, sześć,
Hm.
osiem, dziewięć.
Ja pieprzę.
Dziewięć diamentów.
Ale znalazłem się na tej wysokości, tak?
Tak.
Jedno.
Kurwa, ja, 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 ja znalazłem spawner tych szkieletonów.
<laughs>
<laughs> No to git. Też w sumie fajnie.
Jedyne szczęście w diamentach to
Ja pieprzę, ich tu jest, kurna, blaszka!
jedna blaszka. Ty, kolejne żelazo. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. O kurna. Ale fakt, że się tam nie wykopałem. Bym poleciał.
Po co kopiesz ciągle w dół?
Idź, Aleksander.
Hmm.
Ej, znalazłem to zielone gówno. Jak to się nazywało?
A jak,
Dobra.
Slime.
jak się wasz kanał powstał?
A.
Nie wiem.
A jest surowiec pałka?
To się taka szma, szma, szmaragda, co? Co? O, ja wiem, co to jest. To...
Skarbem?
Jestem w jakby podziemnej wiosce tych gówien.
Złotko.
Powiem tak, ja mam, ja mam spawner, gdzie jest dwadzieścia szkieletów w jednym miejscu.
A to u mnie tylko... A tu u mnie jest pająków dużo. Ja nie mam miecza.
Co?
Rozdawiasz to
Tak.
No frajerze, chodź tu, kurwa, nie, się mi strzelasz na dole.
Jest jeszcze bieg.
Ej, dawaj Kamil, nagry- streamuj Minecrafta.
Hm.
Ja streamuję. Minecraft op, no.
Teraz?
Bez gierka. Nie no, troszkę czasem.
Ty kurwa frajerze pieprzony.
Czasem jest git pograć. Dzisiaj na przykład żygam już Fortnite'em. Z Kamilem żeśmy tyle grali, że to...
Ale gówno, tyle się męczyłem na takie gówno, kuźwa mać.
No, u mnie, u mnie żelazo w sumie. No też znalazłem tą wioskę tych pajaców.
Idź, ziomek, spać.
Kurwa.
Hejka.
Co? No
O kur...
Ja cię, ja cię pieprzę, jaka jaskinia.
idź spać, serio.
Powiem wam tak. Jestem totalnym szefem. Taki kanion i to chyba na trzy... Igor, Igor.
No.
Mam taki wielki kanion na trzynaście, jak nie będzie diamentów, to robię, robię ten, robię salto, kurwa.
O Jezu.
<laughs>
Tylko uważaj na spodnie, okej, uważaj, bo jak ci gwiaździe poszły, to salto to jest...
<laughs>
Dobra, ja, ja już się cofnąłem do, do tej, do wioski.
Ja pieprzę.
Lawa!
Nie, nie, nie mówcie, że on się zabije.
No nie!
Nie no, Kamil, no ja drugi raz.
Jak ty się w tą lawę tak ładujesz, stary, serio?
I ty łowię gdzieś tam pod siebie ładowałeś?
Ja, ja, chodź, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie. Y, tam idziesz, idziesz w kierunku tego lasu, jak i, patrz, idź w kierunku mojego domku, nie? Od swojego i cały czas prosto. Teraz takie zejście w dół. Kopane w dół po prostu i schodzisz i tu jest.
Ej, ksiądz, tepniesz mnie?
Nie, nie chcę mi się.
Proszę.
No.
No bo za- ja wziąłem łóżkę, nie postawiłem.
Nie wiem, Miorek, ty się cały czas w lawie gubisz.
Widzisz gdzie, Igor? Widzisz gdzie?
No się kurwa nie widzę. Tam jest gdzieś lawa?
No nie debilu.
O cholera.
Ej, bo mnie bije wszyscy.
Gdzie to było wyjście, kurwa?
No gdzie to jest, okej?
O, widzę, widzę, widzę.
A, widzę chyba. A nie, nie, to zakopane.
Co jest, no kurwa.
No, to...
Takie zejście w dół?
No tak.
A, no nie, nie mam.
Ksiądz, proszę.
Debilu, no.
<laughs>
A, kopalnia!
Ja wiem.
Taka, tak? Do kopalni?
Mm-mm.
Zejście do kopalni.
Idę do góry, debilu.
Dobra.
No jak ty tu przyszedłeś tym małym gównie?
Aha, tu.
Where are you? <laughs> Bo pamiętaj, mam moje!
Nie, no Igor! Nie, zostawiasz, ale serio Igor. Serio Igor. No daj mnie, no.
Gdzie ty jesteś?
Tu za tobą. Ale ja ci pokazałem, no oddaj to, no.
No dam ci dwa. Bo tyle było.
No wiem, widziałem.
Ej, ty Mateusz, Mateusz tepnął tysiąc?
Od teraz każdy kopie dla siebie.
Nie tepnął mnie.
Okej?
Każ, każdy orze.
Dobra, dobra, dobrze. Ale po co mi to złoto?
Creeper za Igor.
Nie no jest chyba tutaj. To było koło tego, nie, Kamil?
A to kurwa fajnie.
Mm. A, oszust, oszust.
O. Diamenty, diamenty.
Ej, ale serio pomóż, ja nie mogę stąd wyjść.
A co się ze mną stało? Ja...
Ty w miarę nie ma tego.
Igor, jak to robisz? Czekaj. Mam dwie kratki, na dwie kratki, nie? Daję wodę.
O, dajesz wodę, klik, wchodzisz w tę wodę, klikasz kontrol.
Ale kontrol... Co kontrol? Czy to jest shift?
Yy, no klik, nie, kontrol.
To jest kucnięcie.
Kontrol klikasz i to jesteś na innej kratce i wtedy bijesz tą, cały czas yy, tą, tą kratkę na dole i idziesz.
Jak na dole, czy na górze?
Na dole. Jesteś w, tak, je, tak, jesteś w wodzie cały czas.
Tam gdzie jest woda? Tam gdzie jest woda? Patrz. Stawiam na górnej kratce wodę. Mam...
Tak. Masz dwie, nie? Na dwie.
Na górnej daję wodę i co?
I potem wchodzisz w tę wodę, klikasz kontrol.
I, no klikam, no i co?
I jesteś taki, na jednej kratce jesteś, nie?
Jak? Ale nie, bo woda tu leci, to cały czas woda leci.
Ty, Łuka, ja cię chyba widzę. Albo Małpę.
Cały czas tak, cały czas.
A nie, Igor. Ty, Igor, wy się kopiecie pod moją tajną bazą. <laughs>
Hmm.
Igor, nie działa, to zabiłem się prawie, stary. Działało, ale bo woda, woda mi wlatywała tam i ginąłem przez to. Igor.
Kurde, gdzie ty jesteś?
Weź, tepnij mi do niego ksiądz, dobra? Tepnij, nie, jakby... Jak...
Nie, te bo ja przegrałem.
No jego, tepnij jego do mnie.
Czyli, czyli kogo do kogo?
Obojętnie.
Ja, mnie do niego tepnij.
I mnie do nich, bo ja już przegrałem.
No, co ty, co, co?
Nie, no, Kamil, po co nam tu jest?
Jest, cofnij, cofnij się, cofnij się. Ej, daj mi wodę, daj mi wodę, daj mi wodę, bo ja nie mam.
Patrz to. Masz.
Daj tu wodę.
Uciekaj stąd gdzieś.
Mam jeszcze jedną.
No, nie tędy.
Chodź, cofnij.
Weź się tam wkop gdzieś.
Ale ja nie mam jak tu ksiądz, bo przecież nie mam nic.
No pokaż, no.
Wodę.
No,
Tak modę. Wchodzę w to.
Tutaj masz.
Klikam control, control.
Masz, masz ten pickaxe i, kop, i kopiesz się do góry. To jest twoja droga ucieczki.
Dobra, ale nie bijecie.
I teraz robię spację tutaj i mam lek i mam tunel małe.
Okej, okej, I, I know, man. Holy shit.
Dopóki woda nie będzie lecieć, potem lecisz. Cały czas.
Rozumiem, rozumiem. Czyli tak, daję tu wodę. I walę ten, tą górną czy do, górną czy dolną kratkę? Dolną, tak?
Dolny, no i wchodzisz.
I walę spację tu, tak? Żeby nie biła woda.
Tak, spację.
Nie, dalej.
Daj, idź dalej i spację.
Dobra, mam. Ale długo to się... Dalej jest ta woda jebana.
No weź.
Zajebisty jest. X D.
Oko, wróć się, że tak.
Nie bijecie.
Teraz robię spację tutaj i mam lek i mam tunel
Mhm.
Okej, okej, I know, man.
małe.
Holy shit.
Nie wiem, wyłączę tego live'a, bo mi laguje.
Um,
Dopóki woda nie będzie lecieć, potem lecisz. Cały czas.
a coś, Igor?
A gdzieś, gdzieś mnie ksiądz załadował? Do twojej bazy jakiejś.
Ej.
Ej, ksiądz. A ja, gdzie ja będę, jak do góry pójdę?
Tam nie, tam nie idź.
Tam nie wolno.
O tutaj.
Tak, ksiądz powie, gdzie są diamenty.
Nie widzi.
No i co, ksiądz, mam kopać? No iś mnie zamknął, skurwi bongu. Ksiądz.
No co, no weź się to kop do góry po prostu. Kop się w górę cały czas. W końcu dotrzesz do powierzchni.
Nice, ksiądz, thanks. A ile jest tam ładowane?
Pamiętaj, nie stawaj na dwie nogi, bo się ten...
No, masz do tego, do mira.
Eee, co ty robisz?
Jesteś ko... gdzieś, gdzieś, gdzieś koło mnie? Nie ma, nie ma.
A ja nie mogę góry kopać, nie? Bo wtedy mnie ten...
No Miaro, zostaw, odsuń się.
No, pod sobą nie ma kopać.
A górę, górę?
No idź tam do przodu.
Ty możesz, ale nie pod siebie.
No czekaj, poczekaj. Daj mi najpierw się wykopać. Patrz, stój, stój na ziemi.
Już.
Kurde no. Jebany gravel, musiałem się podnieść, stary.
Stój, nie buduj się, stój, nie buduj się.
Nie mam wody już.
To teraz...
A co, ciebie też tutaj ksiądz teleportował?
Teraz jest problem, jak nie masz wody.
No wiem, debilu, a ci dałem moją kolejną.
Dobra, wiem, gdzie jesteśmy, Miaro. Chyba.
Nie, nie, już nie ma.
Kurna, szkielet tu jest, Miaro, help.
Gówno jest, nic nie ma.
No, mnie też. Kopię.
Przegraliśmy.
Czemu przegraliśmy?
W sensie do Jarka mówię, bo on mówi, że się, się wyprowadziliśmy z wioski.
W wszystkich kierunkach już szedłem.
Ja nie zmieniam.
Ej, ale... Ja tu chodzę, Mateusz, widzisz mnie?
O, so jest złoto, jest złoto.
No widzę. A to jest to w naszą stronę? Gdzie to jest?
Nie wiem.
Nade mną jest pająk sobie.
Chyba tam jest to nasza ta. Tak.
Czekaj, sprawdzę na tych.
Ja już wiem, o tam musimy iść, o tam.
Kolejne złoto, kolejne złoto. Teraz diaksy, please. Ej, to może, tu muszą być diaksy, tyle złota jest. Czuję to, czuję to, stary. Będą diaksy.
A ja jestem w jakimś kanionie.
Serio?
Tak.
Skąd ja mam, kurwa, ten kamienny kilo jakiś?
Mój to.
Ja tam rzuciłem.
Kolejne złoto, kolejne złoto.
Tak, kanion, no jaki wielki, lol. Dobra, wstaję i ten.
Idę co?
I tu jest woda i tak.
Idziemy, idziemy?
No.
Zielonego?
Ej, Miaro, idziesz ze mną po mój lód?
Nie.
Znaczy idziesz za...
Ale jak ty lód tam wziąłeś, jak spaliłeś się w lawie?
Ale mnie zombiak zginął, zabił.
A później lawę przecież miałeś.
No ale nie, nie zdobyłem go, bo mi laguje tak i zlagowało mi i w law, do lawy padłem. Ale lód jest mój, tylko mogę ci pokazać tam, tam jest dużo starych wszystkiego.
Ja do wioski idę. O, mam już.
Co masz, to miejsce czy wioskę?
No wioskę już mam, to co mieliśmy.
No tak, tak, wioska jest tam.
Jak są działały set home, czy nie?
Wygrałeś koniec.
Co?
No, powinno działać.
No do chodzę.
Set home. Albo jak piszę home, to mi stypuje?
O, trzyma kurczak.
Nie masz dostępu do tej komendy, ksiądz, tak jak powiesz.
Działa? No to czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, tu jest cały, cała ta, ta lawy. Cała, całe to ten jest w lawie. Spadłem! Lawy, lawy! Ginę, ginę, ginę. Ginę.
Nie!
Nie, dobra, nie ginę. Nie, jestem jak miara, wyszedłem z tej lawy. Chyba? Czekaj. Ginę.
Jebany bamb.
Albo nie. Dobra. Mhm. Ktoś mnie uleczył.
Masz jakąś skrzynkę?
Pewnie ksiądz.
Dobrze.
No idziesz, okej, do mnie?
No idę, tylko muszę tam, tam gdzie się kopałem, kurde, muszę tu, tu kratkę rozwalić, nie? Wracam. Wracam teraz, nie? Ale ja mam tylko wracam do wracania.
To weź mnie te, z teleportu do mnie.
Nie. Dobra, dojdę na spokojnie.
No wiesz, gdzie ja jestem?
To pójdę tym twoim tunelem.
Aha, aha, aha.
Ha! Ty tam masz też taką pojedynczą kratkę, tak?
Znaczy ja, że ten, że ja w prawo, w lewo, w prawo.
Mama ustawić.
Działa już?
No, zobaczcie.
Oj, ksiądz weźmie tam te niego, co?
Ej, no, poszedłem do domu. Tepnąłem się do domu niechcący.
Co się stało?
Napisałem home i tepnąłem się do domu.
Ej, to, to dupy, no.
Patrz!
To mnie bijesz dzbanie, no.
<laughs> Co ty zrobiłeś?
To banie. No i gdzie ja jestem w dupie. Mam cię w dupie.
Daj, daj kliknij home.
Krzyknik home, ten, kreska home.
No, ja
Ukośnik home. Ale to nie będzie działać, bo nie mam mojego domu za...
No debile, debile, bo mi zniszczy farmę, kur...
Ej,
No i po co mnie bijesz? No co ci to da?
Bo mam szkieleta za sobą.
Co mam?
Szkieleta za sobą. Ksiądz tepnij nas do domu.
Ostatni raz, ostatni raz.
Mówię, kurwiaj, frajerze.
Bo Igor nas zgubił.
ej, bije cię też? Ten gość? Czy bije?
Ksiądz, co ty zrobiłeś?
Co?
Kurwa, jak ich nie widziałem, na chuj mnie bije.
No mnie też.
No ksiądz, zginę, debilu.
Tato!
Witaj!
<laughs>
Co się dzieje?
No to ksiądz ładuje. No ksiądz, bo zginę, no ty... No zabij mnie... No ogarnij się, idioto jebany.
Dobra. Ja muszę iść.
Wiedziałem, że mnie bijesz.
Masz, masz, masz okej moje itemy.
Wypierdalaj, wypierdalaj.
Bije cię też? Bije.